Czas na prom. Prom w tle. Jesteśmy nad Sanem. Dolina Sanu. Przeprawa. Taka piękna tablica informująca o tym, co tu żyje. A my to połowimy. Chwilę. I będziemy zmieniać miejscówki chyba, bo tyle urokliwych miejsc, że nie sposób tu się zatrzymać w jednym. Ja tutaj musi być San. Witam wszystkich w takich pięknych okolicznościach przyrody. Widzicie, jak te rybki tu jeżdżą? Nie wiem, czy to widać. Wiecie, stanę, bo tu mogę z tego ześliznąć się. Nie chce mi się woderów zakładać. Kilka rzutów. Przeprawa promowa. Piękne okoliczności przyrody. I póki co czysto. Pierwsze efekty rzucania. Rymanów, uzdrowisko. Uzdrowisko. No to uzdrowiskowo. Musi być poplątane. Jak z Arturem łowiłem z Kaniowa, to on mi to rozplątał. Iwoniczanka gazowana. Dobra, dobra, zaraz rozplączę. Uroczo tu. Tam daleko kierownik tego promu, bosman, szef.
Dobra, lecimy dalej, bo tu dużo ciekawych miejsc. Tam już autko wjeżdża na prom. Zrobimy tu miejsce, a tymczasem kolejny kabzel i woniczanka. No tutaj wszyscy tu wodę zdrój piją, to te kabzle do Sanu. Oczywiście kabzelki trafią do śmieci. I kolejny kabzelek graj dalej z Harnasia. Prom płynie, a my lecimy dalej. Ludzie tu sympatyczni, więc wlazłem sobie na prom, żeby wam go pokazać. Taka prosta konstrukcja. Kotwica. I San. I druga kotwica.